Napisała do mnie dzisiaj pani Marzena. Kupiła swoje pierwsze mieszkanie, ale na razie jest dość dalekie od jej ideału. Mieszkanie jest niewielkie, dlatego marzenie zależy przede wszystkim na maksymalnym wykorzystaniu przestrzeni. Ale możemy zrobić coś jeszcze, optycznie powiększyć przestrzeń. Pierwszym krokiem zatem będzie przemalowanie mieszkania. Zanim zaczniemy nakładanie koloru, użyjmy farby gruntującej Śnieżka Grunt, która wyrówna chłonność podłoża oraz zwiększy wydajność emulsji nawierzchniowych. Przy tak małej powierzchni kluczowe są jasne kolory. Wybraliśmy zatem śnieżkę satynową pięćset trzydzieści dwa miętowo-rzeźwienie, a także śnieżkę satynową śnieżno-białą o numerze pięćset. Dlaczego śnieżka satynowa? Bo ma bardzo dobrą wydajność, w związku z czym jest korzystna cenowo. Ponieważ zawiera Teflon Surface Protector i jest odporna na zabrudzenia. Świetnie kryje, więc nawet taki laik jak pani Marzena poradzi sobie bez problemu. Ponadto jest przyjazna dla zdrowia i środowiska. Malowanie poszło przebojowo. Czas na meble i wykończenia. Ponieważ miejsca jest bardzo mało, potrzebujemy mebli, które łatwo można składać i przestawiać. Pomogą też powierzchnie przejrzyste, które nie zabierają światła. Światła musi być jak najwięcej, dlatego unikajmy ciężkich zasłon. Lekkie, przewiewne firanki wpuszczą więcej słońca. Nie żałujmy także światła sztucznego. Ilość punktów świetlnych niewiele zwiększa koszt remontu, a dzięki temu zyskujemy możliwość strefowego świecenia i budowania nastroju. Już prawie skończone. Z dodatków polecam lustra. Odbiciem wnętrza również można oszukać mały metraż. A przy okazji precyzyjnie ułożyć fryzurę przed parapetówką.